No i pudło, ale jeszcze kiedyś dorwę jednego z tych oskubańców. Zobaczysz, że dorwę.
Nie rozumiem, co ci tak na tym zależy.
Ja też nie, ale coś czuję, że mi to dobrze zrobi. U, o nie, przecież to jest lew.
Jaki ci lew, no gdzie?
Jak nie jest, jak jest, zobacz.
Nie jest nie żaden lew, to jest włochaty ptak.
Na moje oko to lew.
Oj, co ty nie no, skąd? Czekaj, niech się przyjrzę. Chwila, moment. No dobrze, co my tu właściwie mamy? Ej, to jest lew! Poduga ze bomba!
Czekaj, czekaj, ty Timon, ty Timon, weź, weź, ty Timon, chwila, ale to jest, to jest mały lew.
Długa! Urośnie, nie bój nic!
Przygarniamy? O, weź go, przygarnijmy. A, no tak, słowo honoru, będę z nim wychodził trzy razy dziennie i zbierał kupy, ale ja...
Sam siebie będziesz zbierał. Pożrę cię w sekundę, a ze mnie zrobi wykałaczkę sobie.
A może kiedyś urośnie duży i ładny i będzie nas bronił.
Czekaj chwilę. A może będzie nas bronił? Czekaj, nie przerywaj. Mieć za kumpla krwiożerczego potwora to w sumie ma swoje zalety.
Dobra, to co, przygarniamy?
Tak, no proste, że przygarniamy. Ja nie wiem, co ty byś beze mnie zrobił, naprawdę.
Wow! <laughs> I będzie się bawił Fafik.